Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto Vice City Stories. Moi drodzy, yy, ostatnio niestety wyjebali nas z wojska, dlatego też idziemy do naszego przyjaciela Kira. Dziękuję za motor. To jest. Ostatnio pojawiły się e, informacje na temat wymagań sprzętowych do gry G T A pięć, ale powiem o tym później, bo się zaczyna cutscenka.
Phil, where are you? Phil, it's me, Vic. Oh.
Put your hands where I can see 'em, boy. You think you can come here and rob me, probably try to rape me? <laughs> I know your kind.
Phil, it's me, Vic, your brother in arms. It...
I'm gonna teach you a lesson. Lower your pants and prepare to cry. I'm gonna give you a shotgun suppository.
Whoa!
<laughs>
Phil! It's me, Vic.
Oh, oh my.
Vic Vance.
Vic, why didn't you say so? Good to see you, brother. Come here. <clears throat> Let me squeeze the fart out of you. <clears throat> Oh, I'm sorry about Bruce, man. He was the best.
Hey!
I can still see the smile on his face when he shot that little gook. Bang. <clears throat> Ooh, go to hell. Damn.
Have you been drinking?
<clears throat> What do you think? Listen, we gotta go. I got something to show you. Come on. Come on. Come on, now.
Hold on. You're gonna drive?
Let's go.
Maybe I should drive, man.
Damn stick shift.
Zawieźć Phila na komisariat, by znaleźć w okolicy jakieś czolo. Eee,
Vic, we're gonna drive by on some cholo. I know right where we can pick up the trail.
tak jak już mówiłem, pojawiły się ostatnio wymagania.
I'm just trying to make an honest living, man. But they're organized. I can't compete, man. You know, this used to be a fine country.
Wymagania sprzętowe do gry G T A pięć na P C. Powiem szczerze, że są, że to są strasznie niskie wymagania. To są śmieszne wymagania, tak naprawdę. Na takim sprzęcie to mi pójdzie, jakim teraz dysponuję.
Oh, nothing. Felt for sure some cholo would be here. Those scumbags are always crossing the law. Let's not hang around here, Vic. Cops make me nervous.
I hear you, man.
Sometimes I skits out and kill a lot of them. Say, I know another place those damn cholos might be. Strike two. Where are they? This could take hours. Good job. I brought a little something to drink. <clears throat> Cholo bastard! There he is! Cholo bastard!
Okej, tak więc będziemy gnoić... Yy, kurwa, gnoić. Gonić tego gnoja z gangu Cholo.
Goddamn cholos, who do they think they are? Messing with me? Phil bitch Kill Cassidy?
Hey, this is my daughter's boyfriend's car.
On tutaj się trochę się ścina.
Yeehaw! This is some fancy driving.
O, o, policja. Ops. Już mnie goni mnie. Druga gwiazdka. Cholera.
Ładnie.
We're gonna need to get my car fixed up, Vic.
Nice.
Old girl ain't looking so good.
Okej, czyli tutaj wchodzimy. Mamy za darmo malowanie.
Boy, she is looking like a daisy now.
Okej. Już nas nie goni policja. Zajebiście. Żeby gra G T A pięć podziałała na minimalnych wymaganiach, to potrzebna będzie karta graficzna Nvidia GeForce dziewięć tysięcy osiemset G T lub A M D Radeon H D cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt, ym, procesor Intel Core dwa Dual Q sześć tysięcy sześćset chyba, dwa i cztery giga prawdopodobnie, lub, y, A M D Phenom dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt, nie wiem. Ale karta pamięci, która będzie potrzebna, tylko cztery giga.
You're a fine wingman, Vic. Damn Cholo will think twice before shitting on my patch from now on.
Więc jest zajebiście, tak?
See you around, partner. See you around.
Okej, wykonaliśmy misję. Fajnie. Zabiliśmy tego gówniarza z gangu Cholo. Ma z mojej siostry Marty. Szuka do pomocy kogoś takiego jak ty. Okej. Mamy kolejną misję. A idź ty w cholerę. Ale ten się chyba nie zaparkuje. No niestety. Muszę wziąć ten chujowy motor. O właśnie. Zrobię, zrobię to tak. O. No i może być. Zasejwujemy. I wracamy ponownie do misji. Zapisz grę. Czyszczenie domu. Tak. Okej. No.
Szukamy teraz wozu lub motoru. O właśnie.
Get off of me! I'm requisitioning this. Damn, I got kicked out like you.
I wracamy do Phila po kolejną misję. O Jezus. O Jezus. Takie trochę ślizgawe. Dobra. Bombowy bombshine.
Phil, what's going on? You're a mess.
I'm not drunk. I'm just resting my eyes.
Okay, so what's going on?
My boom shine's uh, about to get blown sky high by a bunch of angry scumbags. Damn it. Mm.
What?
Yeah. Them cholos are gonna blow up my liquor. And there's so much of it at the warehouse, one match will blow it all the way to Tennessee. Tennessee, here I come.
Phil, come on, let's deal with it.
Yeah. The thing is, Vicky boy, my daddy was an angry man. He never, ever told me I was special. In fact, he used to beat me, especially when he caught me staring at my cousin or my sister. You know what he said to me? He said I'd be better off dead. Uh,
And how exactly is this helping?
uh, <clears throat> the tragedy of it is, I'm just like him. I am a drunk. <clears throat> I deserve to die. It should have been me instead of Zach on Hill four ninety-one, man. That's... I'm coming home, Daddy! <laughs> Yeah, Daddy, I'm coming home!
You're pathetic.
Uh, uh.
Wsiadaj do ciężarówki. Zawieź Phila do magazynu. Ciekawy jestem, co będziemy robić. Gdzie mamy jechać? Aha, w tą stronę, okej.
Dobra, jest. Skręt.
It's another playa Giron, compadre. How did you pass the driving test?
Nie no, po prostu się skupiam na jeździe. Dlatego tak mało mówię. O, już jesteśmy prawie na miejscu. Okej. Zaparkuj auto z tyłu. Aha, czyli tak. Tak. I tak. Dobra.
I could have sworn I locked this place up.
Phil, don't open the...
Daddy!
O kurwa, serio?
Scheming cholo bastard's body trapped my place. Ain't no use running. When that boom shine blows, we're all gonna die.
Get a grip. I'll get your damn liquor.
I'll back the truck up to the door. You load her up.
Okej. Jestem z powrotem. To jest ciężka misja tak naprawdę. Bo raz wykonywałem. I mi się... Prawie mi się udało, ale nie wykonałem tej misji. A szkoda. No właśnie. Tutaj gruz się rozprzestrzenia. Trzeba pójść inną drogą, tak? Dobra. Teraz tak. Trzeba iść tak. Druga paczka już jest. Dobra, o jest. Góra. Teraz idziemy po trzecią paczkę. Jeśli teraz tego nie wykonam, to się załamę. Dobra. Gdzieś tutaj trzeba. O Jezus.
Dobra, jest trzecia. Dobra, o jest. Znowu się zaklinował. Serio? Dobra. Góra. Dobra. Jeszcze czwarta paczka. I będzie wszystko ok. Drugi raz wykonuję tą misję. Teraz iść trzeba w tą stronę. Później tak. No i teraz wykonam tą misję. Tak. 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 No jest. Zaklinował się szybciej, kurwa, chłopie. Dobra. Udało się. No. Zajebiście.
I better put these babies in some safe place, huh?
No i prawdopodobnie to będzie koniec misji. O właśnie. Zajebiście. Ciocia Enid. Miałeś kontakt ze swoim bratem? Nie było go na ostatniej próbie chóru znowu. Aha, nie był na ostatniej próbie chóru.
Don't make me hit your rear.
Nie wiedziałem, że on, jego brat, śpiewa. O jest. Jak ja jeszcze. Dobra. Jest.
No i zakończymy po tej misji odcinek. Niech tylko zasejwuję. Oj, nie tu. Tutaj. Okej. Dobra. Zapisz grę. Drugi save. Tak. Okej. No to co? No to kończymy tutaj odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć.